Otwieram 26. sesję Rady Gminy Lutocin. Witam Państwa serdecznie. Proszę Państwa, porządek obrad otrzymali Państwo wraz z zawiadomieniem o dzisiejszym posiedzeniu Rady Gminy. Na wniosek wójta będzie on poszerzony za zgodą Państwa o dwa punkty, mianowicie o podjęcie uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej Gminy Lutocin na 2020 rok i podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej Gminy Lutocin na rok 2020. Czy mają Państwo jakieś uwagi odnośnie tego porządku obrad?
Nie.
Zanim przejdziemy do głosowania, to jeszcze stwierdzę prawomocność. Jesteśmy dzisiaj wszyscy obecni, więc możemy podejmować prawomocne uchwały. Przechodzimy do głosowania nad przyjęciem porządku obrad. Pani Jankiewicz Katarzyna.
Jestem za.
Pani Laskowska Anna.
Jestem za.
Pan Jasiński Przemysław.
Jestem za.
Pan Kumor Mariusz.
Jestem za.
Pan Bruzda Jarosław.
Jestem za.
Pani Serszeniewa.
Jestem za.
Pan Jakubowski Piotr.
Jestem za.
Pan Kapela Wojciech.
Jestem za.
Pan Kapela Artur.
Jestem za.
Pan Jakowski Grzegorz. Pani Marzec Justyna.
Jestem za.
Góralski Wojciech. Jestem za. Pan Szatkowski Mariusz.
Jestem za.
Pani Guzanek Joanna.
Jestem za.
Pan Kukowski Marcin.
Jestem za.
Dziękuję. Stwierdzam, że porządek dzisiejszego posiedzenia został przyjęty jednogłośnie. Przechodzimy do kolejnego punktu, przyjęcia protokołu z poprzedniej sesji. Czy mają Państwo jakieś uwagi odnośnie protokołu z poprzedniej sesji?
Nie.
Nie.
Dziękuję. W takim razie przechodzimy do głosowania. Pani Jankiewicz Katarzyna.
Jestem za.
Pani Laskowska Anna.
Jestem za.
Pan Jasiński Przemysław.
Jestem za.
Pan Kumor Mariusz.
Jestem za.
Pan Bruzda Jarosław.
Jestem za.
Pani Serszeniewa.
Jestem za.
Pan Jakubowski Piotr.
Jestem za.
Pan Kapela Wojciech.
Jestem za.
Pan Kapela Artur.
Jestem za.
Pan Jakowski Grzegorz. Pani Marzec Justyna.
Jestem za.
Góralski Wojciech, jestem za. Pan Szatkowski Mariusz.
Jestem za.
Pani Guzanek Joanna.
Jestem za.
Pan Kukowski Marcin.
Jestem za.
Dziękuję. Stwierdzam, że protokół z poprzedniej sesji został przyjęty jednogłośnie. Przechodzimy do trzeciego punktu dzisiejszego porządku obrad, uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej Gminy Lutocin. Proszę Państwa, czy po wspólnym omówieniu tego projektu uchwały na wspólnym posiedzeniu komisji, czy mają Państwo jeszcze jakieś uwagi odnośnie tego projektu?
Nie.
Nie.
Dziękuję. Odczytuję projekt uchwały. Uchwała Rady Gminy Lutocin z dnia 30 listopada 2020 roku w sprawie wieloletniej prognozy finansowej Gminy Lutocin na 2020 rok. Na podstawie artykułu 226, 227, 228, 230 ust. 6 i artykułu 243 ustawy z dnia 27 sierpnia 2009 roku o finansach publicznych, to jest Dziennik Ustaw z 2019 roku, pozycja 869 z późniejszymi zmianami, uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy.
Punkt pierwszy. Dokonać zmian w wieloletniej prognozie finansowej gminy Lutocin na lata 2020-2023 zgodnie z załącznikiem nr 1 do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Punkt pierwszy. Wieloletnia prognoza finansowa gminy Lutocin na lata 2020-2023 po zmianach otrzymuje brzmienie określone w załączniku nr 1 do niniejszej uchwały. Punkt drugi. Wykaz przedsięwzięć do wieloletniej prognozy finansowej zgodnie z załącznikiem nr 2 do uchwały. Punkt trzeci. Dołącza się objaśnienia przyjętych wartości objętych wieloletnią prognozą finansową. Paragraf trzeci. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Proszę bardzo, przechodzimy do głosowania. Pani Ankiewicz Katarzyna.
Jestem za.
Pani Laskowska Anna. Pan Jasiński Przemysław.
Jestem za.
Pan Kumor Mariusz.
Jestem za.
Pan Bruzda Jarosław.
Jestem za.
Pani Serszeń Ewa.
Jestem za.
Pan Jakubowski Piotr.
Jestem za.
Pan Kapela Wojciech.
Jestem za.
Pan Kapela Artur.
Jestem za.
Pan Jakowski Grzegorz. Pani Marzec Justyna.
Jestem za.
Górawski Wojciech, jestem za. Pan Szadkowski Mariusz.
Jestem za.
Pani Guzanek Joanna. Pan Kukowski Marcin.
Jestem za.
Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do punktu czwartego dzisiejszego porządku obrad. Uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej gminy Lutocin na rok 2020. Słucham, czy mają Państwo jakieś uwagi jeszcze do tego projektu?
Nie.
Dziękuję bardzo. Przechodzę do odczytania treści uchwały. Uchwała Rady Gminy Lutocin z dnia 30 listopada 2020 roku w sprawie zmian uchwały budżetowej Gminy Lutocin na rok 2020. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 4 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, to jest Dziennik Ustaw z 2020 roku, pozycja 713 oraz artykułów 211, 212, 217, 218, 235, 236, 237, 239, 242, 258, 264 ustęp 3 ustawy z dnia 27 sierpnia 2009 roku o finansach publicznych. Dziennik Ustaw z 2019 roku, pozycja 869 z późniejszymi zmianami. Rada Gminy uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Punkt pierwszy. Wprowadza się zmiany w planie dochodów budżetu gminy Lutocin na 2020 rok zgodnie z załącznikiem nr 1 do uchwały. Punkt pierwszy. Zwiększa się dochody budżetu gminy na 2020 rok o kwotę 500 tysięcy złotych. Punkt drugi. Plan dochodów budżetu gminy ogółem wynosi 22 400 039 zł 31 groszy. W tym punkt pierwszy. Dochody bieżące w kwocie 21 808 047 zł 31 groszy. Dochody majątkowe w kwocie 591 991 zł 96 groszy. Paragraf drugi. Punkt pierwszy. Wprowadza się zmiany w planie wydatków budżetu gminy Lutocin na 2020 rok zgodnie z załącznikiem nr 2 do uchwały. Punkt pierwszy. Zmniejsza się wydatki budżetu gminy na 2020 rok o kwotę 374 tysiące. Punkt drugi. Zwiększa się wydatki Gminy na 2020 rok o kwotę 874 tysiące. Punkt drugi. Plan wydatków budżetu gminy ogółem wynosi 24 675 039 zł 31 groszy, w tym punkt pierwszy wydatki bieżące w kwocie 21 726 420 zł 22 grosze. Punkt drugi wydatki majątkowe w kwocie 2 948 619 zł 9 groszy. Paragraf trzeci. Wprowadza się zmiany w planowanych wydatkach na zadania inwestycyjne na 2020 rok nieobjęte wieloletnią prognozą finansową. Wydatki budżetu gminy na zadania inwestycyjne na 2020 rok nieobjęte wieloletnią prognozą finansową po zmianach określa załącznik nr 3. Paragraf czwarty. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf piąty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Bardzo proszę, przechodzimy do głosowania. Pani Jankiewicz Katarzyna.
Jestem za.
Pani Laskowska Anna. Pan Jasiński Przemysław.
Jestem za.
Pan Kumor Mariusz.
Jestem za.
Pan Budda Jarosław.
Jestem za.
Pani Serszeń Ewa.
Jestem za.
Pan Jakubowski Piotr.
Jestem za.
Pan Kapela Wojciech.
Jestem za.
Pan Kapela Artur.
Jestem za.
Pan Jankowski Grzegorz.
Jestem za.
Pani Marzec Justyna.
Jestem za.
Górawski Wojciech, jestem za. Pan Szatkowski Mariusz.
Jestem za.
Pani Guzanek Joanna.
Jestem za.
Pan Kukowski Marcin.
Jestem za.
Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do punktu piątego dzisiejszego porządku obrad. Podjęcia uchwały w sprawie uchwalenia rocznego programu współpracy gminy Lutocin z organizacjami pozarządowymi i innymi podmiotami, o których mowa w artykule 3 ust. 3 ustawy z dnia 24 kwietnia 2003 roku o pożytku publicznym i wolontariacie na 2021 rok. Proszę Państwa, wszelkie uwagi i wyjaśnienia otrzymaliśmy na wspólnym posiedzeniu komisji. Czy chcą Państwo jeszcze coś dodać do tego projektu uchwały? W takim razie przechodzę do odczytania. Uchwała Rady Gminy Lutocin z dnia 30 listopada 2020 roku w sprawie uchwalenia rocznego programu współpracy Gminy Lutocin z organizacjami pozarządowymi i innymi podmiotami, o których mowa w artykule 3 ust. 3 ustawy z dnia 24 kwietnia 2003 roku o działalności pożytku publicznego i wolontariacie na 2020 rok. Na podstawie artykułu 7 ust. 1 punkt 19 oraz artykułu 18 ust. 2 punkt 15 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, to jest Dziennik Ustaw 2020 roku, pozycja 713 z późniejszymi zmianami oraz artykułu 5a ust. 1 ustawy z dnia 24 kwietnia 2003 roku o działalności pożytku publicznego i wolontariacie, to jest Dziennik Ustaw 2020 roku, pozycja 1057 z późniejszymi zmianami, Rada Gminy uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Przyjmuje się roczny program współpracy Gminy Lutocin z organizacjami pozarządowymi i z innymi podmiotami, o których mowa w artykule 3 ust. 3 ustawy z dnia 24 kwietnia 2003 roku o działalności pożytku publicznego i o wolontariacie na 2021 rok w brzmieniu W załączniku do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Lutocin. Paragraf trzeci. Uchwała podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Mazowieckiego i wchodzi w życie z dniem 1 stycznia 2021 roku. Przechodzimy do głosowania. Pani Jankiewicz Katarzyna.
Jestem za.
Pani Laskowska Anna.
Jestem za.
Pan Jasiński Przemysław.
Jestem za.
Pan Kumor Mariusz.
Jestem za.
Pan Bruzda Jarosław.
Jestem za.
Pani Sersz Aneta.
Jestem za.
Pan Jakubowski Piotr.
Jestem za.
Pan Kapela Wojciech.
Jestem za.
Pan Kapela Artur.
Jestem za.
Pan Jakowski Grzegorz. Pani Marzec Justyna.
Jestem za.
Góralski Wojciech, jestem za. Pan Szatkowski Mariusz.
Jestem za.
Pani Uzanek Joanna.
Jestem za.
Pan Kubowski Marcin.
Jestem za.
Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do punktu szóstego dzisiejszego porządku obrad. Podjęcia uchwały w sprawie wyboru metod ustalania opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi oraz ustalenia stawki tej opłaty. Słucham, czy mają Państwo jakieś uwagi odnośnie tego projektu?
Nie.
W takim razie przechodzę do odczytania treści uchwały. Uchwała Rady Gminy Lutocin z dnia 30 listopada 2020 roku w sprawie wyboru metod ustalenia opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi oraz ustalenia stawki tej opłaty. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 15, artykułu 40 ust. 1 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminy, to jest Dziennik Ustaw 2020 roku, pozycja 713 z późniejszymi zmianami oraz artykułu 6k ust. 1 punkt 1 ust. 3 ust. 4a i artykułu 6j ust. 1 punkt 1 ustawy z dnia 13 września 1996 roku o utrzymaniu czystości i porządku w gminach, to jest Dziennik Ustaw z 2020 roku, pozycja 1439 z późniejszymi zmianami, uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy. Dokonuje się wyboru metody ustalenia opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi od właścicieli nieruchomości, na których zamieszkują mieszkańcy, jako iloczyn liczby mieszkańców zamieszkujących daną nieruchomość oraz ustalonej stawki opłaty w paragrafie drugim ustęp 1. Paragraf drugi. Punkt pierwszy. Ustala się stawkę opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi w wysokości 13 zł miesięcznie od każdego mieszkańca zamieszkującego daną nieruchomość, jeżeli odpady są zbierane i odbierane w sposób selektywny. Punkt drugi. Ustala się stawkę opłaty podwyższonej za gospodarowanie odpadami komunalnymi, jeżeli właściciel nieruchomości nie wypełnia obowiązku zbierania odpadów komunalnych w sposób selektywny w wysokości 39 zł miesięcznie od każdego mieszkańca zamieszkującego daną nieruchomość. Paragraf trzeci. Ustala się częściowe zwolnienie z opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi właścicieli nieruchomości zabudowanych budynkami mieszkalnymi jednorodzinnymi, kompostującymi bioodpady stanowiące odpady komunalne w kompostowniku przydomowym w wysokości 1 zł od obowiązującej opłaty za gospodarowanie Odpadami komunalnymi zbieranymi w sposób selektywny. Paragraf czwarty. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Lutocin. Paragraf piąty. Traci moc uchwała nr 13/76/2019 Rady Gminy Lutocin z dnia 28 listopada 2019 roku w sprawie wyboru metod ustalenia opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi oraz ustalenia stawki tej opłaty. Paragraf szósty. Uchwała podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Mazowieckiego i wchodzi w życie z dniem 1 stycznia 2021 roku. Proszę bardzo, przechodzimy do głosowania. Pani Jankiewicz Katarzyna?
Jestem za.
Pani Laskowska Anna?
Jestem za.
Pan Jasiński Przemysław?
Jestem za.
Pan Kumor Mariusz?
Jestem za.
Pan Bruzda Jarosław?
Jestem za.
Pani Stercza Ewa?
Jestem za.
Pan Jakubowski Piotr?
Jestem za.
Pan Kapela Wojciech?
Jestem za.
Pan Kapela Artur?
Jestem za.
Pan Jakowski Grzegorz?
Jestem za.
Pani Maria Justyna?
Jestem za.
Góralski Wojciech, jestem za. Pan Szatkowski Mariusz?
Jestem za.
Pani Puzanek Joanna? Pan Bukowski Marcin?
Jestem za.
Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do punktu siódmego dzisiejszego porządku obrad, podjęcia uchwały w sprawie obniżenia ceny skupu żyta do ustalenia wymiaru podatku rolnego. O tym też szeroko rozmawialiśmy na wspólnym posiedzeniu komisji. Czy mają Państwo jeszcze jakieś uwagi odnośnie tego projektu?
Nie.
W takim razie przechodzę do czytania treści projektu uchwały. Uchwała Rady Gminy Lutocin z dnia 30 listopada 2020 roku w sprawie obniżenia ceny skupu żyta do ustalenia wymiaru podatku rolnego. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 8 artykułu 40 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, to jest Dziennik Ustaw z 2020 roku, pozycja 713 z późniejszymi zmianami, artykułu 6 ust. 3 ustawy z dnia 15 listopada 1984 roku o podatku rolnym, to jest Dziennik Ustaw z 2020 roku, pozycja 333 3 z późniejszymi zmianami, uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy. Obniża się cenę skupu żyta do ustalenia wymiaru podatku rolnego na 2021 rok ogłoszoną w komunikacie prezesa Głównego Urzędu Statystycznego z dnia 19 października 2020 roku w sprawie średniej ceny skupu żyta za okres ostatnich 11 kwartałów poprzedzających kwartał poprzedzający rok podatkowy 2020. Monitor Państwowy z 2020 roku, pozycja 992, z kwoty 58,55 zł za jedną decytonę do kwoty 49 zł za jedną decytonę. Paragraf drugi. Uchwała podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Mazowieckiego i wchodzi w życie z dniem 1 stycznia 2021 roku.
Proszę bardzo, przechodzimy do głosowania. Pani Jankiewicz Katarzyna.
Jestem za.
Pani Jaskowska Anna.
Jestem za.
Pan Jasiński Przemysław.
Jestem za.
Pan Humor Mariusz.
Jestem za.
Pan Bruzda Jarosław.
Jestem za.
Pani Serżen Ewa.
Jestem za.
Pan Jakubowski Piotr.
Jestem za.
Pan Kapela Wojciech.
Jestem za.
Pan Kapela Artur.
Jestem za.
Pan Jakubowski Grzegorz. Pani Marzec Justyna.
Jestem za.
Góralski Wojciech, jestem za. Pan Szatkowski Mariusz.
Jestem za.
Pani Uzanek Joanna.
Jestem za.
Pan Kukowski Marcin.
Jestem za.
Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednogłośnie. Ósmym punktem dzisiejszego porządku obrad są wolne wnioski i zapytania. Słucham Państwa, czy mają Państwo jakieś zapytania lub jakieś wolne wnioski?
Nie.
Czy Pan Wójt ma jakieś zapytania? W związku z wyczerpaniem wszystkich punktów dzisiejszego porządku obrad zamykam 26. sesję Rady Gminy Lutocin. Dziękuję bardzo.